Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DAWKA66, a to jest kolejny odcinek poradnika z edytora CryEngine 3 i w tym poradniku pokażę Wam, dokładnie opiszę opcję Lighting w zakładce Terrain. Zapraszam. Na sam początek wchodzimy w tą opcję, zakładkę, zwał jak zwał. Wyskakuje nam okienko, w którym to mamy widoczną miniaturę naszej wyspy, wód otaczającej ją i ścieżkę słońca. Tu jest wschód, tu jest zachód, a tu jest droga słońca od rana do wieczora. Dalej mamy light type, czyli typ słońca. Możemy sobie ustawić albo żeby słońce stało w miejscu przez cały czas, albo żeby poruszało się dynamicznie. Czyli żeby był ranek, powoli z ranka przychodziło, czas się zmieniał na południe, wieczór, etc., etc. Dalej mamy time of day, czyli czas, najprościej czas. Aktualnie jest godzina 12, możemy to sobie zmieniać dowolnie suwaczkiem bądź wpisując odpowiednie liczby. Tak samo możemy zmieniać różne opcje niżej. Niech będzie 15. Kolejną rzeczą niżej, czy kolejna rzecz niżej to Sun Settings, czyli opcje dotyczące bezpośrednio tej drogi słońca. Czyli na przykład możemy sobie zmienić miejsce wschodu i zachodu, bądź też możemy zmienić jakby kąt, pod którym pada słońce. Aktualnie w południe słońce będzie padać pod kątem 90 stopni. Możemy to sobie zmienić w obydwie strony, sobie regulować. I tak, niżej co mamy? Mamy czas, możemy tutaj teraz ustawić sobie czas, w którym będzie świt. Jak to widać, to nie niżej. Świt może być o 6, o 7, nawet może być o 1. Jak to tam chce. Ja świt ustawię tak o 5:18, niech będzie. Niżej mamy jakby długość świtu. Tutaj możemy sobie ustawić, żeby świt trwał 0 minut, albo żeby trwał pół godziny, bądź jeżeli chcecie, może trwać no ile tylko chcecie. Ja ustawię na 30 minut. Jeszcze niżej mamy czas, czyli czas, w którym jest zmierzch.
Tak samo jak wyżej możemy sobie to regulować. Ja ustawię, żeby zmierzch był tak o godzinie 21:59. No i niżej tak samo jak tutaj możemy sobie regulować jego długość. Dam też na 29 minut. Ok. Kolejną opcją jest no coś, czego do końca nie rozumiem. To znaczy, to się przekłada bezpośrednio na cieniowanie naszej miniaturki tutaj. Jeżeli damy na przykład na low, cieniowanie się zmieni. Jeżeli damy na wysoką rozdzielczość, czy co to jest, wygląd też się zmieni. Jak ktoś chce, to może mi napisać dokładnie, co to jest w komentarzach. Dalej, mam tutaj takie coś do odhaczenia bądź zahaczenia. To jest... Jeżeli ta opcja będzie odhaczona, to nie będziemy widzieć tutaj zmian na tym wykresie. Na tym chyba też. Chociaż nie jestem pewien. A jeżeli to będzie zahaczone, to zmiany będą widoczne. Ostatnimi dwoma opcjami jest import i export, czyli możliwość zapisania bądź wczytywania innych zbiorów, tutaj właśnie tych opcji, zapisów. Dokładnie wiecie, o co mi chodzi. Trudno mi jest to teraz ubrać w słowa. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Trzymajcie się, pa pa, cześć!